Honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg!
Islamska, nie laicka, tylko Polska katolicka!
Nie islamska, nie laicka, tylko Polska katolicka!
Czołem koleżanki, koledzy, czołem Wielkiej Polsce! Witam wszystkich mieszkańców również, którzy się tutaj zgromadzili. Dobrze, że jesteście, że jesteśmy tutaj tak licznie. Od ostatniego roku środowiska narodowe, m.in. Młodzież Wszechpolska, ONR, Ruch Narodowy, wychodziliśmy na ulicę i protestowaliśmy przeciwko przyjmowaniu imigrantów do Polski. Dobrze, że tutaj jesteście, bo kilka z tych protestów już odniosło sukces. Dlaczego protestujemy przeciwko imigrantom? Przede wszystkim dlatego, że oni są nam tutaj narzuceni kwotowo z Unii Europejskiej, dyktatem silniejszych państw Unii Europejskiej, którzy nie radzą sobie z problemem napływów imigracji zarobkowej, no, ekonomicznej, zasiłkowej i chcą ten problem przeeksportować do Polski. My się na to nie zgadzamy. Oni wymyślili, że imigrantów ekonomicznych nazwą uchodźcami. Oczywiście, tam są ludzie, którym też trzeba pomóc. Jest jakiś minimalny odsetek. Natomiast większość z nich to są imigranci ekonomiczni, którzy przyjeżdżają do Europy, żeby poprawić swój los. My nie mamy moralnego obowiązku im pomóc. Mają swoje ojczyzny, a my mamy tutaj w Polsce własne problemy. My nie uciekamy przed pomocą innym, ale tutaj w tym przypadku Unia Europejska i społeczność międzynarodowa musi znaleźć rozwiązanie tego problemu tam na miejscu, w Afryce. Przyjmując wszystkich, nie pomożemy im.
Czołem Wielkiej Polsce! Szanowni Państwo, serce rośnie, jak widzę taki tłum patriotycznie nastawionych ludzi. Coś pięknego, no. Jestem z Was dumny. Szanowni Państwo, nazywam się Marcin Gwardys. Jestem przedstawicielem Stowarzyszenia Rodzin Polska Pamięć i Tożsamość. Jesteśmy jednym z trzech głównych organizatorów tej manifestacji, obok ONR-u i Ruchu Narodowego. Podziękujmy naszym przyjaciołom z Ruchu Narodowego z ONR-u, że tu są z nami. Boimy się o Linin. Jako osoby z gminy Góra Kalwaria, jako mieszkańcy Góry Kalwarii i okolic, gorąco myślimy o tym, co będzie się działo, jeżeli władze, mimo naszego sprzeciwu, zafundują nam W Górze Kalwarii tak zwane multikulti. Bardzo się tego boimy, ale protestujemy też jako Polacy. Może powiem, przede wszystkim protestujemy jako Polacy, bo nie zgadzamy się nie tylko na narzucanie nam obcych kulturowo ludzi w naszej okolicy, ale przeciwstawiamy się przeciwko narzucaniu Polakom, mimo ich sprzeciwu, stanowczego sprzeciwu, tego zagrożenia, jakim niewątpliwie jest nielegalna imigracja.
My tutaj, mieszkańcy gminy Góra Kalwaria, wiemy, z jakimi problemami borykamy się, mając ośrodek w Lininie. Wiemy, z jakimi problemami borykają się nauczyciele, borykają się rodzice w szkołach tam, gdzie uczęszczają dzieci z rodzin islamskich. Już nie wspomnę o kosztach, jakie ponosi z tego tytułu nasz urząd. Wmawia się nam, że my powinniśmy przyjąć ich tutaj do Polski, że powinniśmy przyjąć ich do naszych gmin, że powinniśmy dać im mieszkania, ale tylko w naszej gminie Góra Kalwaria 200 polskich rodzin czeka na mieszkania, na przydział tych mieszkań. To przede wszystkim naszym mieszkańcom powinniśmy pomóc. To przede wszystkim naszym mieszkańcom powinniśmy dać godne życie. Chciałam powiedzieć wam, że my, mieszkańcy Góry Kalwarii, nie jesteśmy rasistami, nie jesteśmy ksenofobami, bo my przyjmowaliśmy, przyjmujemy i będziemy przyjmować wiele imigrantów z Ukrainy. My po prostu chcemy być bezpieczni tutaj w swojej gminie. Chcemy być bezpieczni w swoich domach. Chcemy, żeby bezpieczne były nasze rodziny, żeby bezpieczne były nasze dzieci w szkołach. Bo to jest nasze niezbywalne prawo. To prawo bezpieczeństwa daje nam nasza konstytucja.
Zakrzyczmy teraz. Polak mądry przed szkodą! Polak mądry przed szkodą! Polak mądry przed szkodą! Dziękuję bardzo. Czołem Wielkiej Polsce!
Góra Kalwaria przeciw imigrantom!
Góra Kalwaria przeciw imigrantom! Góra Kalwaria przeciw imigrantom! Góra Kalwaria przeciw imigrantom!
Chcemy repatrianta zamiast imigranta!
Chcemy repatrianta zamiast imigranta! Chcemy repatrianta zamiast imigranta!
W październiku zeszłego roku mieliśmy sytuację, że we Włoszech zgwałcono grupowo kobietę, wolontariuszkę proimigrancką, lewaczkę. Została zgwałcona przez grupę muzułmanów. Tą informację przetrzymywano, uciszano. Dowiedzieliśmy się o tym dopiero w październiku. Cała sytuacja miała miejsce we wrześniu.
Poprawność polityczna jest niesamowita na Zachodzie, moi drodzy. Argumentem, który przedstawiał zwierzchnik tej organizacji, tej kobiety, wolontariuszki, było to, że mogłoby to zagrozić sprawie. Informacja, która weszłaby do głównego nurtu mediów, zagroziłaby sprawie. A my się pytamy dzisiaj, wszyscy, jakiej sprawie miałoby to zagrozić? Co to za sprawa? Islamizacja Europy? Podmycie cywilizacji łacińskiej?
Szanowni Państwo, zacznijmy od odpowiedzi na jeden zarzut, który z reguły pojawia się wobec nas, organizatorów manifestacji antyimigranckich i organizatorów takich protestów, a mianowicie, że my rozniecamy konflikty na tle narodowym albo rasowym, albo religijnym. Otóż trzeba sobie powiedzieć bardzo wprost. Nasze manifestacje i skuteczność naszych działań są jedynym gwarantem tego, że w Polsce takich konfliktów nie będzie. Wszędzie tam, gdzie społeczeństwo nie protestowało, wszędzie tam, gdzie ludzie ulegli iluzji zbyt daleko posuniętej tolerancji, multikulturalizmu, różnych lewicowych współczesnych ideologii, zupełnie oderwanych od życia, tam wszędzie pojawiły się problemy, których wcześniej nie było. Tam pokojowo żyjące społeczeństwa, mające swoją kulturę, ukształtowaną przez setki lat, różnych konfliktów, w których docierały się te społeczeństwa. Tam pojawiły się nowe konflikty, których nigdy wcześniej nie było. Pojawiły się całe dzielnice ludzi obcych kulturowo, wyznających zupełnie inny system wartości, inną religię. A więc nie jest tak, że to my, jak próbuje się to poprzez jakieś szkolenia ideologiczne policjantów czy prokuratorów ukształtować i później nas oskarżać przed sądem, że to my wywołujemy nienawiść, jak to oni mówią, na tle narodowym. Nie chodzi o żadną nienawiść, chodzi o zdrowy rozsądek. Żyjemy dzisiaj w czasach, w których posiadanie zdrowego rozsądku, odrobiny krytycyzmu przy całym współczesnym kulcie indywidualizmu stało się przestępstwem. Okazuje się, że mówiąc o tym, co dzieje się za granicą, można być cenzurowanym w mediach. Nie wiem, czy Państwo o tym słyszeli. Kilka dni temu Niemcy, którzy pouczają nas o wolności słowa, w swojej publicznej telewizji usunęli partię, która jest przeciwko imigrantom, Alternatywę dla Niemiec, z debaty, ponieważ pozostałe siły stwierdziły, że ona nie pasuje do tej debaty i nie należy z nimi rozmawiać.
To nie są ludzie, to są mordercy. Otwarcie mówią, że zginiecie jako niewierni. Na Europejki powiem dosadnie, mówią niewierne suki. Dlaczego? Dlaczego?
My jesteśmy chrześcijanami, wierzymy w Boga mocno. Nie rozumiem tego, to jest inna nacja ludzi, inne podejście do kobiet. Zero szacunku dla kobiet, nie mają. Biją nawet dzieci swoje, tresują jak psy najgorsze. Nie wyobrażam sobie, żeby to przeszło tutaj do Polski, żeby to było w Polsce. Dlatego jeszcze raz powtórzę, dobitnie, krótko i mam nadzieję, że jesteście tutaj z nami i to powtórzycie. Stop islamskiej dziczy! Nie pozwolimy na to, żeby to było w Polsce, tutaj u nas.